Siemano widzowie, to jest czwarty dzień daily. Dzisiaj robimy draft z La Ligi. Koniecznie zostawcie lajka, suba, bo lecimy po 1200 subskrypcji. A my już chyba bez zbędnego przedłużania będziemy przechodzili do draftu. Oczywiście w Smokiem są darmowe drafty i to jest ogólnie fajne, więc mogę dla was nagrywać drafty. I kapitanem będzie, jako że laliga, to będzie nim Rodrigo. To będzie taki szybki draft. Taki szybki draft. Okej, jest Espanyol. Problem, więc biorę cokolwiek. Nastasic. Kuźwa. Dobra, biorę cokolwiek. To jest ustawka. A nie, był tam Mendy. To lecimy od początku. Nieważne. Za to biorę draft, pierwszą kartę jakąkolwiek. Okej. Bierzemy Paredes. Tutaj nie ma, nie ma. Biorę cokolwiek. Jezu, ej, co to jest za shit? Naprawdę. Znowu nie ma nic, więc biorę cokolwiek. No bo spróbujemy z bramkarzem na ławce. I jest Courtois. Pięknie. A teraz to już trzy karty dajecie. Dobierzemy Tchouaméniego, bo ma dużą ocenę. Spróbujemy z ławką. Jest pan Cubarsi, więc obrona i bramka jest dobra. Tak samo lewa obrona. I czy prawa również? Jest. Wszystko na razie jest z Barcy i Realu. Może się uda nawet na koniec, tak. Jest Valverde. Jest Modric. Oj, ale jest Gallagher. To spróbujemy wszystkie z, no wiecie. Realu Madryt, Atletico i Barsy. Na razie jest ideolo. Mamy 32 zgrania, bo pewnie ten Gallagher to psuje. To postaramy się go wymienić. Oczywiście, lecz no trochę w to wątpię. Znaczy już teoretycznie się udało. Ale lepiej by było oczywiście, jakby się udało go wymienić i się udaje na Bonmati. I takim sposobem jeszcze bardziej nam się zgranie pogarsza. No co tu jest, powiedzcie mi, źle.
Może babki. Trzeba wyrzucić. Dobra, a jakby go? Mały lak. No to jest tak samo, ale dam go. Żeby było lepiej. Dobra, jest lewy. No to weźmiemy. Ale napaść nie wejdzie, bo jest Mbappé i Vini. Ale Endrick, no nie, za Viniego nie. Ma wszystko takie same. Ale nie, nie wchodzi. Ale może teraz się uda. Jest! Mamy 33 zgrania. Mamy całą obronę z Barcelony. Okej, tutaj nic kompletnie. Dobra, tutaj też nic. Bierzemy cokolwiek. No i jest Ter Stegen. Za Courtois'ego w życiu nie wprowadzę. Courtois jest 100 razy lepszy. Okej, bierzemy. Nic nie ma. Coś, jakiś lag. No i się udało, ale jeszcze trener. A z trenerem się nie udało. Jak coś, nie istnieje już moja nagroda dla was o nazwie Arjen Rabiot. Nikt nie napisał komentarza. Więc skończymy. No i się udało. Więc zarąbiście. Ale za to, że się udało, no to, a jako, że to trwa dopiero 5 minut ten film, no to otworzymy sobie może z 5 paczek 8-1 plus do wyboru. Ale zanim to, no to oczywiście gramy mecz online. Tylko i wyłącznie po to, żeby może otworzyć, żeby otworzyć jeszcze paczki darmowe. Okej, z pierwszym składem mam duże szanse. 2-0. Okej, 2-0 jest dobry wynik. 2-0, 2-1. Niestety, ale nic to nie daje. I tak zwyciężę. Rzadko się w ogóle zwycięża pierwszy mecz, bo zawsze mam mega słaby skład w drafcie. Okej, no to już się kończy chyba, ale jako że to trwa tak krótko, to nagramy sobie jeszcze draft z La Ligi, ale w tamtej grze, w tamtej serii, tamtego sezonu. Modric 1-0, Modric 2 i jest! 2-0 z lepszym składem. No już chyba trzeci jest. I tutaj no to już to wątpię trochę. Tak troszeczkę. Mamy takie same. Okej.
Modric z mega dobrymi meczami, mimo że jest pomocnikiem. 1-1 i jest! Jesteśmy w ostatnim meczu. W ostatnim meczu, w którym dostajemy bardzo dobry skład. Taki, którego już raczej nie zatrzymamy. Nie ma taką samą ocenę, ale no to już się chyba moje szczęście kończy na tym etapie. No nie może być za pięknie, nie? No. Tak jak mówiłem, nie może być za pięknie, ale mam bardzo dobre paczki. 84 plus to jakiś Nakata. A to nie jest dobra karta. 50 tysięcy zrobione Draft Mastery i mamy Welbecka, który jest dobrą kartą za 150 tysięcy monet. I właściwie te karty są ładne, ale skoro mam jedną taką kartę, która nie jest droga z tego odcinka, z draftu chyba, to tego sobie w sumie sprzedam. 8-7 plus Ismicz 91, Behind Traf. Ona jest chyba w SBC. Z tego co pamiętam, nie. I nie ma w SBC, ale kosztuje najniższą cenę, więc sprzedajemy i mamy 109 milionów. Otworzymy sobie jeszcze z trzy te paczki. Pierwsza, super nagroda druga. No i w trzeciej pewnie też shit. Nie, jest Basia 93 na karcie Fantasy. Więc otworzymy jeszcze kilka. <laughs> Jest Bellingham na Fantasy. 94 Lampard. Nie no, dzisiaj to mamy dzień paczek, nie? Jeszcze Ruben Dias 95 na Ballon d'Or karcie. No, leci mi bardzo dobrze. Postaram się przy okazji w tym odcinku wbić 110 milionów monet. Może się uda, może się również nie udać. Zobaczymy. Oczywiście wolałbym, żeby się udało. Rolfo. Jest Koopmeiners. Na szczęście udało się zapobiec zostawieniu tej karty i pójście w moje karty. Okej. Isco! To jest nowa karta Fantasy. Nie miałem Isco. Katoto Ballon d'Or! Ballon d'Or Katoto jest na razie pięknie. Tylko 130 tysięcy Raul. I mamy to. 110 milionów. Jeszcze taka gratisowa paczka dla widza. I druga gratisowa paczka dla widza. Jeszcze otworzymy sobie trzecią gratisową paczkę dla widza.
Czwartą gratisową dla widza. I jeszcze ostatnia piąta i mam nadzieję, że trafię tutaj kartę. Jest, udało się. Teraz no właśnie mówiłem, zatkajcie uszy. Okej, więc to koniec tego odcinka. Jeśli wam się podobało, zostawcie łapkę w górę. Ja ogólnie jestem mega zadowolony z tego odcinka, bo zarąbiste trafy mi wpadły. No i patrzcie, ile mam tych kart Futties. Jota. Trzy razy Rabiot, Isco, Alexander Arnold, Basia, druga Basia, Ruben Dias, dwójka Bellinghamów i ten Griezmann. A Kean, w ogóle nie wystawiłem Keana. On 400, najtańszą cenę kosztuje, dobra. 300 tysięcy poszło. Więc to już koniec tego odcinka. Jeśli wam się podobało, zostawcie łapkę w górę, subskrypcję.